W dzisiejszym odcinku Miki pokaże, jak się to robi w Grecji.
No, w każdym razie tak tutaj jest.
Zobaczymy śliczne widoczki. A nasza załoga wystrzeli ubota z torpedami.
To było chyba brązowe.
Jesteśmy już na Mykonos. Ciągniemy sobie walizy z rejsami i z Gosią. Gosia. Halo. Przeszliśmy już ze 3 km, 3,5. Więc zostało nas 500 metrów i będziemy w hotelu. Jesteśmy już na miejscu, dawno. Mamy to jebane jedzonko. To jest stek, ale ze świni. Z sosem barbecue. Przepiśnie. Przed nami kolejny dzień na Mykonos. Właśnie wstaliśmy jakoś niedawno. Szykujemy się do wyjścia w takim pięknym oto apartamencie. Sobie mieszkaliśmy. I zaraz będziemy przechodzić na nasz jachcik i będziemy zaczynać rejsik. No. Dobra, jesteśmy w drodze do naszego portu. Czeka nas marsz 43 km z giga wiatrem, giga słońcem i pięknymi widoczkami. Jest Lewandowski. <laughs> O kurwa, to co to? Piwa. Cel podróży. No to jakie śmieszne. 2,50. Ciekawe, co to jest. I co, masz tu coś śmiesznego takiego?
Nie mam pojęcia.
<clears throat> Co? O kurwa. A, to jest truskawka. Myślałem, że pomidor przez chwilę, że jakaś mozzarella <laughs> z jakimś gównem, polane gównem. Ło, płatki Oreo?
Patrzcie, jak śmiesznie pozują ludzie. To jest moja przynęta. To jest ławica jebanych ryb. Niesamowite. Aż ciemno jest od nich. Skaczą. Ja. Yo, dzień trzeci, zaczynamy właśnie. Dzisiaj będziemy już wypływać normalnie. Wyglądam trochę jak gówno, ale dopiero wstałem. Pięknie się opaliłem od tej koszuleczki wczorajszej i tych spacerków po 10 tysięcy kilometrów. Na razie jest super. Wczoraj posiedzieliśmy trochę sobie, jeszcze nie wypływaliśmy, bo straszny był wiatr. Ale dzisiaj wypływamy. Idziemy płynąć na Syros. Trochę połowimy rybki pewnie, znaczy ja połowię. Wczoraj próbowałem sobie pozarzucać, ale był taki mocny wiatr, że nic nie dało rady. Jakieś tam rybki płynęły za tą przynętą, ale dużo się tam nie zmieniło. No i co, jak na razie jest zajebiście. Dobra, szanowni państwo, ciekawostka, jak myjemy się na takim jachcie. Mianowicie robimy to w kiblu. Starczy, że użyjemy tego. Zajebista akcja. Jestem po prysznicu właśnie. Prawda, jest tu wszędzie mokro, ale jestem czyściutki. Tak wygląda nasza kajuta. Możemy sobie wyjrzeć. Pontonik. Ślicznie. Oficjalnie wypłynęliśmy. Płyniemy sobie już.
No potem to schowam, ale na...
I fajnie jest. Czyli tak, to jest autopilot, to jest te urządzenie sterowe, a tamto śmieszne to też. Jak się steruje?
No, tak te 240 trafić nie jest tak prosto.
A jak to wygląda z tej perspektywy?
Ja patrzę na busoli i jak to się mówi, płynę jak byk szczał, nie?
A, na tą, na busolę. Jak słodziutko. Gosia, odwróć się. Pokaż, jak grzyby moczysz. Ale grzyb. <laughs> Jak duży jest Big Choco? A, bardzo duży. Dobra, zaraz wskakujemy do wody. Gosia, wskakujesz potem po mnie?
Nie. Ja chcę być sucha.
Lamus. Czy nie?
Odwróć się do kamery. Miki, Miki.
A będziesz miał szok termiczny?
Co chodzi
Odwróć się.
Właśnie, żeby zdążył.
Płyniemy, nie?
O, Miki, Miki, Miki.
To jest zabawne wrażenie na tak otwarte morze pływać. Daleko od wszystkiego.
Jak zimna czy bardzo zimna?
Zimna.
Dla mnie to jest, kurczę, super.
Jak w Bałtyku pływał, to...
A, no tak.
To znaczy, że jest ciepło.
Odwróć się z tymi goglami.
<laughs> Pomalutku.
Miki.
Co? <laughs> Szybki, jestem szybki.
Mucha.
<laughs>
Kurde, no coś niesamowitego.
O nie. I siusiaczek malutki.
No dla ciebie mała różnica.
O ty.
<laughs> Pojasz?
Połóż się na pleckach się połóż, dobrze jest?
Miałem nie wskakiwać.
Marek, okej?
Powiedz coś!
Mam
Powiedz coś!
Mikołaj, zobacz, zobacz.
Co? Co po lewej?
coś, ale słona. Super, kurde. Przestań.
Ale to wygląda niesamowicie pod spodem.
A zanurkowałeś?
Ale słona ta woda.
O matko, normalnie dzisiaj nic nie solę. Gosia, a weź normalny aparat i zrób mi zdjęcie, jak człowiekowi cywilizowanemu.
Jak było?
Świetnie.
Ale masz jak taki garnek trochę.
Oceniam na super. Garnek?
No.
Dzięki. Uwaga, teraz będziemy wypróżniać naszą łódkę z gówna i sików.
To znaczy z ust fekali.
No tak, ubocik tak zwany. Niemiecka łódź podwodna zaraz wypłynie z torpedami naładowanymi.
Nie, nic nie widać.
<laughs> Gdzie ta kupa? <laughs>
Gdzie ta kupa przy niej ten ja?
Pamięci?
O, poszło.
Wow!
To było chyba brązowe.
O,
Co wyście jedli, ja nie wiem.
<laughs> ja tam widzę, że jeszcze troszkę <laughs> ociekło coś.
Poszło?
Oj, to jak?
O, już no widać. Cisza, nie mówcie do mnie, dobrze? Kotwica stop! Metr! Metr i stop, dobra? 2 metry! Poluzuj! 2 metry dół! Nie ściągaj! W dół 2 metry! Jeszcze! Stop! W dół! Stop! Stop! Masz stop? Wybierz trochę! Luz.
Jest SpongeBob, jest Patryk, kurwa.
No.
Jest Skalmar. Tu są macki ośmiorniczki. Ten osobnik zaraz będzie jadł ośmiornicę. Mordo, trzymasz się? Jest ok? Uwaga, kolejna ciekawostka. Tutaj jak sramy albo sikamy, się podcieramy, nie wrzucamy do kibelka tych, tylko do śmietnika obok. Dlaczego? Nie wiem, to jest jakiś tam ich zwyczaj. Może żeby rur nie zapykać, chuj wie. W każdym razie tak tutaj jest.